No dawaj, dawaj, dawaj. Zagraj ze mną. Zagraj ze mną. Zagraj. No i słuchajcie, nastał ten dzień, w którym GHOUL Trooper wrócił do sklepu. Słuchajcie, mam jednego dla was. Słuchajcie, po pierwsze trzeba zostawić łapeczkę w górę, trzeba zasubskrybować kanał, no i oczywiście trzeba pisać kod Ewela do sklepu, żeby wygrać. Także napiszcie pod spodem swoje niki w komentarzach, ja jedną osobę wylosuję. Oczywiście, jeśli wpiszecie kod Ewela do sklepu, możecie mnie również zaprosić do znajomych. Ja przyjmuję wszystkich, także wpadajcie do mnie, będziemy się widzieć w lobby. No i ogółem zobaczcie, wrócił GHOUL Trooper do sklepu. Wygląda on tak i ma on dwa style. Słuchajcie, pierwszy styl jest to zwykły GHOUL Trooper, taki zielono-niebieskawy, i mamy drugi styl do, Ghoul, do Ghoul Troopera, to jest ten skin, skin zielony. Zaraz, zaraz, zaraz on powinien się pojawić. Zobaczcie, jest on taki mroczny, taki mroczny. Um, bardziej mi się podoba pierwsza wersja. Oczywiście tutaj mamy jeszcze plecak takiego miśka. Nie wiem, dlaczego ten misiek akurat jest do tego skina, no ale dobra. No i oczywiście wróciła wasza upragniona kosa do sklepu. No i być może, słuchajcie, jeśli rozwiniecie opis, to też znajdziecie takiego giveawaya na moją ko-, na ta, na moją kosę, na taką kosę. E, jedyne co wystarczy oczywiście zrobić, to przeczytać opis, tam macie wszystkie zasady. No i słuchajcie, wejdźmy sobie do gry i spróbujmy sobie zagrać jedną gierkę. No i teraz możemy zobaczyć, jak wygląda ona w locie. No w sumie niczym tak naprawdę się tutaj nie wyróżnia. Ma te zielone swoje ręce. E, jak rozłożymy, no e, napiszcie, jak wam się podoba. Mi się mega, naprawdę mega się ten skin podoba. Dobra, słuchajcie, wszystko mam. Wyzbieramy sobie jeszcze troszeczkę maców i lecimy na gości. Weźmiemy sobie ten pistolet, bo on jest mega mocny. Jestem w ogóle ciekaw, czy ktoś tutaj poleciał na to miasteczko. Szczerze wam powiem, że kiedyś myślałem, że skiny z karnetu będą takie, wiecie, uniwersalne, nie będą takie rzadkie. Tutaj chyba mamy bota, tak mi się wydaje. No sprawdźmy to. O nie, jednak nie. Dobra, dostał. To jest bot? To jest chyba bot, tak. To jest chyba kolejny bot. Nie wiem, czy już nikt nie gra w tego Fortnite'a tak w nocy, czy co jest grane. Pod, podbijamy do niego. Chodź do mistrzu. Gdzie ty się schowałeś? On się schował, czy odpłynął? I zniknął. Halo. Co on zrobił? Co ten gościu zrobił? Dobra, nieważne. On w ogóle nie miał rzeczy żadnych. Lecimy tam, bo tam kogoś widzimy. O. No. O. Ojejku. I w ogóle nie mogę go trafić. Ej, same boty! Halo! Wow. Jeszcze teamują się. Dobra, jeszcze teamujące się boty. Chłop wchodzi do wody, no nie, come on. Gdzie ty tu uciekasz? No nie, come on. Tu mamy w końcu gracza. Mamy w końcu gracza, mamy leczenie. No, zabili się ze strzelby?
Dobra, zabili się ze strzelby. Gdzie on jest? Wejdźmy sobie tu, podejdźmy na niego. Może mu nawrzucamy nade'ów tam po prostu, co? No nie baw się. Nie baw się. No co ja w ogóle prosiłem? No come on, patrzcie, jak on ucieka. Oszust. Ojejku. No come on. Ile razy? No ależ to były dobre strzały. Co? Przecież ja już mu zbiłem raz potkę. Ciśniemy po tego typa, on tu gdzieś jest. Na bliziutko. Dobra, okej. Siema. Siema, ziom. Ktoś mnie tu dalej ogląda. Jestem ciekaw, kto to jest. Dobra, płyniemy do strefki. No. No come on. Dobra, wychodzimy na niego. Tu jest jakiś gościu. Dobra, nie wiem, gdzie oni są w ogóle teraz, się pogubiłem. O nie, gościu. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście to, ale ja gram na full jakości. E, przyjemniej mi się gra, ale od tej mgły trochę oczy bolą. Sześć osób. Evrin jakiś. Okej, dajcie już jasność. Dajcie jasno. Już wystarczy, wystarczy tej ciemnicy. Wystarczy ten, tej ciemnicy. <laughs> Ale te najdy są fajne. Dobra, nie zorientował się, tak myślałem. No nic, musimy się zabudować i przeładować. <laughs> Dobra. Easy. Easy frag, kolego, easy frag. Easy frag.
Wow. To nieźle. To nieźle, że ja go nie widziałem. Szczerze, przez chwilę myślałem, że to bot. Szkoda, że nie ma żadnych ognisk. Bo ja nie mam nic do leczenia. Dobra. Ładujemy R P G. Dobra. Pomęczymy gościa trochę. Gdzie on jest? Dobra, to był chyba on. O. Przyda się i to bardzo. Trzy apteki. Trzy apteki tak w ogóle. Nice. Ej, druga trzydzieści sześć, o której ja jutro wstanę. Zostawcie łapkę w górę jeszcze raz, proszę. No i zasubskrybujcie kanał. No, zasubskrybujcie. Myślałem, że snajpę dostanę. Szok, że to ludzie w ogóle. Hmm, gdzie by tu strzelić, żeby go uderzyć? Elo. <laughs> Na dół. Dobra, strzelimy tam. Ojej, oni się tu klepią. Dobra. Myślę, że wygramy, ale to się jeszcze okaże. Wow. Skąd on się tutaj wziął? Nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Pewnie tam mówi: a, na kra na padzie. Kra na padzie. <laughs> Czekaj, co zrobi. No, dawaj. No patrz tu. No, czekaj. <laughs> No. Ej, zagramy w papierkę i nożyce. <laughs> Mamy go. Słuchajcie, zabije mnie to nic. <laughs> <laughs> Dobra. <laughs> Ale kozak. Czekajcie, gdzie jest piątka? <laughs> Nie, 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 nie. Nie rób tego. Nie rób tego. <laughs> Zabije mnie, zobaczycie, zabije mnie. <laughs> O Boże. Ale, ale się zrobiła ta strefa. <laughs> Oddaję mu wina. <laughs> Chciał mnie zablokować. <laughs> No dawaj, dawaj, dawaj. Zagraj ze mną. Zagraj ze mną. Zagraj. <laughs> Ale fajnie, ej, ale kozak, słuchajcie. Jeden z chyba z najlepszych meczy. Jaki on ma nick, dajcie. Nie ma jego niku. Dlaczego? Dlaczego nie ma jego niku? Pamiętajcie, żeby kupować skina z kodem Ewela w sklepie. No i ja wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, piątka.